Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam was na taki materiał nietypowy, gdyż prócz unboxingu kart z trzeciej serii kart LEGO Star Wars, troszeczkę też omówimy wszystko o kartach LEGO w pigułce, więc koniecznie oglądajcie do końca. Tradycyjnie możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli odcineczek wam się spodoba, a także zachęcam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale, gdyż powoli zbliżamy się do progu dwóch tysięcy subskrybentów i dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych widzów i jeżeli chcecie się znaleźć na tej liście, to wiecie, co macie teraz zrobić, no i bez przedłużania zaczynajmy. Kilka dni temu otrzymałem dość pokaźną paczkę od wydawnictwa BlueOcean, w której prócz gazetki LEGO Star Wars z mini konstrukcją maszyny A T A T, o której materiał pojawi się już na dniach wraz z pozostałymi gazetkami, jakie tam otrzymałem, tutaj też otrzymałem karty LEGO Star Wars z trzeciej nowej serii i postanowiłem, że nie zrobię zwyczajnego unboxingu, rzecz jasna będzie w dalszej części materiału, ale też postanowiłem omówić karty LEGO w pigułce, czyli jakie są rodzaje i gdzie je można kupić, i od tego teraz zacznijmy. Otóż karty LEGO można nabyć je w wielu rodzajach, chociażby w postaci saszetki standardowej, w której otrzymamy rzecz jasna pięć kart, a zapewne też i plan samych kart, tak jak przynajmniej zapamiętałem z piątej serii kart LEGO Ninjago. I sama cena takiej saszetki to cztery złote. I czy według mnie jest sens zakupu takiej saszetki w wielu ilościach? No, w moim przypadku nie, gdyż jeżeli weźmiemy pięć takowych saszetek, no to zarówno wartość tych pięciu saszetek można nabyć takie oto cuda. Chociażby blister, który występuje w dwóch rodzajach, zarówno standardowym, jak i eko. No i tutaj różnią się jedynie opakowanie, gdyż zwykły blister jest zapakowany w plastikowe opakowanie, natomiast samo eko blister jest zapakowany, jak sama nazwa mówi, w kartonik, który według mnie jest o wiele lepszy, gdyż dba o środowisko. No i też można nabyć multipaka, w której otrzymamy pięć saszetek, tak samo jak w blisterze, jak i również kartę limitowaną i również cena takowego multipaku, jak i również samego blistera to dwadzieścia złotych. Ale też występuje edycja Eco Multipack, w którym w przypadku szóstej serii kart LEGO Ninjago otrzymamy więcej saszetek, bo aż ich siedem, no i też więcej kart limitowanych, bo aż pięć spośród siedmiu. Oczywiście jest to dobór losowy. No i też jest troszeczkę nieco droższa, gdyż sam Eco Multipack kosztuje ponad dwadzieścia pięć złotych.
No ale też nieliczni mogą pamiętać o puszkach z kart LEGO, chociażby LEGO Ninjago, która potrafiła kosztować trzydzieści złotych. I nie wiadomo, czy do dzisiaj są prowadzone karty LEGO w takim oto rodzaju. Jak zresztą uda mi się dowiedzieć, no to dam wam znać oczywiście w formie napisu. Ale jeżeli odpakujemy wiele saszetek, a nie mamy miejsca, gdzie to wszystko pomieścić, no to z pomocą przychodzi nam zestaw startowy, w którym otrzymujemy prócz dodatkowej saszetki z kartami, dwoma kartami limitowanymi, rzecz jasna Anakina Skywalkera oraz Dartha Maula, błyszczącą kartę X X L oraz galerię kart, otrzymujemy również sam album kolekcjonerski i sam pakiet startowy kosztuje czterdzieści złotych. Tutaj też warto odnotować, że saszetki występują w gazetkach LEGO, chociażby Ninjago, Star Wars, Jurassic World czy innych Avengersach. I czasami też jest tak, że są dodawane limitowane karty z danej serii kart, a czasami można je spotkać zarówno jedno i drugie. I jak za samą cenę piętnastu złotych, której otrzymujemy nie tylko samą gazetkę i dodatek w postaci minifigurki czy mini konstrukcji, to według mnie jest to o wiele bardziej opłacalne. Nieliczni mogą też pamiętać o zestawach do pojedynków, tak jak przynajmniej zapamiętałem z piątej serii kart LEGO Ninjago, czy to zwykłej, czy też w odmianie następnego poziomu. Lecz takowe zestawy były rzadko spotykane, no i cena też była nieco wyższa, bo takowy zestaw do pojedynków kosztował aż sześćdziesiąt złotych. No i teraz przejdziemy do samego unboxingu. No i tutaj pozwolę, że w pierwszej kolejności rozpakuję takowego multipacka. Do blistera przejdziemy nieco później, no i na samym końcu zajmiemy się pakietem startowym. No i tutaj rzecz jasna sobie rozpakujemy. Tutaj akurat w tym przypadku jest to w folii, a przypomnę, że jest tutaj Eco Multipack papierowy, rzecz jasna. No ale też jest nieco droższy, ale otrzymujemy tutaj więcej benefitów, chociażby większa ilość saszetek czy też kart limitowanych. I jeżeli chodzi o samo mocowanie kart, no to pewne, pewnie są przymocowane przy pomocy, tak jak tutaj przeczuwałem, taśmy klejącej, ale też czasami stosowano takiego mocnego gluta, który akurat y, nie niszczył bardzo danego dodatku, tak jak jest w przypadku y, LEGO Ninjago Legacy, gdzie do dnia dzisiejszego nadal jest stosowane takie pakowanie y, lub jak to woli przymocowanie, no jednak tego Za bardzo rozpakować nie mogę. No, zresztą widać tutaj przymocowano takiego gluta tą właśnie kartę. Czy coś się z nią stało? No jak widać, nic się z nią nie stało. No to widzimy się za chwilę, jak już to zdążę rozpakować. Jestem już kilka chwil później, udało mi się jakoś to wszystko odczepić od całej reszty. Co prawda nadal tutaj pozostała taśma klejąca, no ale zajmiemy się tutaj unboxingiem, więc mi jakoś nie zależało na tym, czy saszetka będzie w bardzo dobrym stanie, czy tragicznym. No to teraz przejdziemy do samej pierwszej saszetki. Rzecz jasna, saszetki są w formie papierowej, a kiedyś były pakowane plastikowo. Znaczy nie aż tak mocny plastik, no ale jednak były to takie woreczki szeleszczące, jak zapamiętałem bardzo dobrze. Tutaj akurat odpakuję przy pomocy nożyczek, no bo czy jest sens odpakowywania rękoma? Niektórzy będą to stosować, niektórzy nie, będą używać tutaj nożyczek lub innych narzędzi. No i otrzymałem w pierwszej saszetce takie karty, chociażby brązowego mandaloriańskiego wojownika, troszeczkę to przybliżę. No i tutaj mamy ultra pojedynek złego Dartha Vadera, hełm pilota myśliwca T I, muzykę imprezową, jak i również Fina. Jak na początek nie ma tragedii. Teraz zajmiemy się drugą saszetką. Imperialny wahadłowiec, miecz świetlny Dartha Sidiousa wraz z jakimś tam obrazkiem, fragmentem obrazka, zielony mandaloriański wojownik. Tego najbardziej zapamiętałem z wydania gazetki LEGO Star Wars z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który stał się absolutnym hitem w tym roku, jeżeli chodzi o serię LEGO Star Wars, zaciekawionego trzy C P O oraz zdeterminowanego Fina. Już zresztą to jest drugi Finn, ale była jako tradycyjna karta. Tutaj mam taką nieco inną. Więc też nie ma tragedii. Teraz zajmiemy się trzecią. Tutaj pozwolę sobie użyć nieco brutalnej siły. Czy aż tak mocno brutalnej? Szczerze powiedziawszy nie.
Tutaj akurat też jest tutaj nieco zabezpieczone, więc to jest też na plus. R dwa D dwa, Gwiezdny Myśliwiec generała Grievousa, szybkiego R dwa D dwa, mistrza Mace Windu oraz potężnego Boba Fetta, więc też ta saszetka mnie jakoś troszeczkę zaskoczyła. Teraz zajmiemy się czwartą saszetką. Pozwolę sobie to troszeczkę odłączyć. Tutaj też. O, nie musiałem tutaj nic odklejać. I tak, pierwsza karta, przedsiębiorczy Mandaloriańscy wojownicy. Zarąbiście. Złowrogi Darth Sidious, drużyna Echo i Tech, fragment obrazka, jak i również brzeszczot. Tutaj było nieco gorzej, no ale jednak nie ma, powtórzę jeszcze raz, tragedii. No i ostatnia saszetka z multipacku. Zdeterminowany Mandalorianin, generał Maximilian Verse, dziecko Anakin Skywalker, Bantha, tu jest ten tuskański rabuś, który pojawi się już dziesiątego maja, jak i również oślizgły język. I ostatnia saszetka została już rozpakowana, mamy to już za sobą. No i teraz przejdziemy do samego blistera, a dokładniej eko blistera. No i tutaj się rozpakuje w taki sposób, że mamy tutaj specjalne oznaczenia. Takie oto przerwy były tutaj, jak widać. No i tutaj otrzymujemy kolejne pięć saszetek wraz z kartą limitowaną, konkretnie Kylo Rena. Tutaj też można spotkać Mandalorianina. Troszeczkę szkoda, że tego nie dostałem, no ale lepszy ryc niż nic. Teraz zajmiemy się pierwszą saszetką z blistera.
No i co otrzymujemy? Przeciwnicy Yoda i Darth Sidious, pilot A T A T, wojownik tuskański, o którym wspomniałem przed chwilą, kolejny fragment obrazka, jak i również karta Tylko Sithowie posługują się absolutami Obi-Wan Kenobi. Nie jest źle z pierwszą saszetką, teraz lecimy z drugą. O ile uda mi się to szybko wyrobić, gdyż za chwilę padnie bateria w aparacie. Pierwsza karta, ta sama, więc sobie tutaj odłożę tutaj na bok, jeżeli zdarzą się tutaj jakieś duble. Przyjaciele Han Solo, Leia Organa i Luke Skywalker. Odważny Poe Dameron, B B osiem oraz Kantyna Mos Eisley. Jest to jeden z zestawów bodajże serii U C S, czyli Ultimate Collector Series, i ten zestaw zapewne kosztuje półtora tysiąca złotych na stronie LEGO. Rzecz jasna jest to cena katalogowa, ale też są ceny mniej niż katalogowe, można dorwać w innych sklepach, rzecz jasna. Trzecia saszetka z drugą. No troszeczkę się zawiodłem, bo natrafiliśmy na zdublowaną kartę, którą miałem kilka chwil temu. Pierwsza karta, przeciwnicy Luke Skywalker i Darth Vader. Hem zwiadowcy szturmowców. Drużyna Hunter i Wrecker. Pewny siebie Jango Fett, jak i również gorąca kąpiel. Przechodzimy do czwartej, a zarazem przedostatniej saszetki z blistera. Przeciwnicy Anakin Skywalker oraz hrabia Dooku. Fruwające włosy. Młody Obi-Wan Kenobi. Zielony mandaloriański wojownik, już drugi dubel. Dublet się tak zdarzył. Imperialny wahadłowiec. Też tyłka nie urywa. No.
Czyżby mi się kończyło miejsce na karcie pamięci? A podobno zostało trzydzieści minut. Dobra, to szybko się pośpieszymy. Pierwsza karta. Mistrz i uczeń Darth Sidious i Darth Vader. Druga karta. Drużyna żołnierzy. Trzecia karta. Mądry Han Solo. Czwarta karta. Śmigacz Mandalorianina. Oraz piąta. Niszcząca kula B B osiem. Na piątej saszetce na całe szczęście nie skończyło się na zdublowanej karcie. A, jednak jeszcze mam miejsce. Coś mnie ta kamera oszukuje. Dobra, mamy już wszystkie karty z zarówno blistera, jak i również z multipacku. Zdarzyły się tutaj dwa duble, konkretnie takie. Tym razem poświęcone Mandalorianinom. No i teraz przechodzimy do ostatniej, a zarazem największej rzeczy. Konkretnie chodzi tutaj o zestaw startowy. Najdroższej zresztą. Szczerze, pakowanie jest identyczne jak w specjalnych wydaniach gazetek LEGO, gdzie są dodawane więcej niż dwa dodatki. Prócz minifigurki to jest tutaj karta albo saszetka. No ale jak się zdarzą jedno i drugie i minifigurka czy mini konstrukcja, no to jest pakowane w taki sam sposób jak to. No i co otrzymujemy? Rzecz jasna sam album kolekcjonerski wraz z nakładkami, które można założyć na album. Tutaj sobie odłożymy na bok. Kartę X X L, przeciwnicy Luke Skywalker i Darth Vader. Miałem taką samą, tyle że właśnie tutaj obok jest, gdzieś pod jedną z kart. Dwie karty limitowane, konkretnie Anakin Skywalker oraz Darth Maul o numerach L E jeden i L E dwa. Jedna saszetka z pięcioma kartami. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych dubli. Ultra pojedynek bohaterski Luke Skywalker. Leia, nie wiem skąd te złudzenia, laserowy muszczku. Dziecko Anakin Skywalker, nie wiem czy już było to wcześniej, ale pewnie zrobię sekcję. Kuruk, no i fragment obrazka.
No i szybko przeszliśmy. Przedstawię wam finalny efekt na albumie, no ale widzimy się za chwilę, jak zmienię baterię w aparacie. Tutaj postanowiłem zrobić ujęcie z rączusi. No po prostu popatrzcie, jaka galeria kart jest tutaj przepotężna. Warto też tutaj wspomnieć, że sam album jest również zafoliowany, więc też nie obędzie się bez rozpaczkowania. Album jak album, no po prostu ma pełnić po prostu jedną funkcję, czyli pomieścić karty, jakie tutaj uzbieraliśmy. Więc widzimy się za chwilę, jak to wszystko spakuję. I tak oto album prezentuje się w pełnej okazałości. Zresztą jak samo wydawnictwo BlueOcean pisze, ten album pomieści aż dwieście pięćdziesiąt dwie karty. Ja nawet nie mam połowy. A jeżeli chodzi o ustawienie kart, no to samo wydawnictwo e, zaleca, żeby te karty były umieszczone w przegródkach po dwie plecami do siebie, czyli właśnie w taki oto sposób. Czyli mamy na pierwszej stronie karty, przewracamy na drugiej i mamy tutaj kolejne karty, a nie znaczki pokroju LEGO Star Wars Trading Card Collection. Ja to zrobiłem tak, że te znaczki widać i to z prostego powodu. Jest to zrobione tymczasowo, bo aż tak pokaźnej kolekcji kart LEGO Star Wars z tej serii nie mam, bo mam ich łącznie pięćdziesiąt osiem, z czego pięćdziesiąt cztery standardowe, no i z czego pięćdziesiąt to są zwykłe karty, cztery mam tutaj akurat duble, bo jak się okazuje przy dogłębnej inspekcji zamiast dwóch miałem tutaj cztery podublowane karty, czyli po prostu takowe, na które natrafiłem po raz drugi. No i mam tutaj też cztery limitowane, co daje nam łącznie pięćdziesiąt osiem kart. Nie wiem, co się stało z pięćdziesiątą piątą kartą, oczywiście włączając w to limitowane. Zapewne gdzieś musiała się zawieruszyć w moim pokoju, albo też przy jednej saszetce mogło się tak zdarzyć, że miałem tam akurat cztery, a nie pięć kart. Nie wiem, jak oni to kontrolują, czy jest w ogóle tych pięć kart w jednej saszetce, czy jest mniej, czy jest więcej. Szczerze mówiąc, jakoś się tym nie przejmuję, bo jak na pięćdziesiąt cztery standardowe karty, cztery okazały się być tutaj zdublowanymi i jest to szczerze dobry wynik. I czy według mnie jest sens rozpoczęcia przygody z kartami LEGO? Jeżeli ktoś się zajmuje po raz pierwszy i jest tym bardzo zaciekawiony, no to według mnie zdecydowanie tak, no bo szczerze można te karty wykorzystać na wiele sposobów, chociażby w sytuacji biznesowej, bo jak się okazuje w internecie istnieje wiele stron, grup na Facebooku, z trade'ami kart lub jak to woli wymianami lub też ich sprzedażą. Więc jak dla mnie jest to bardzo dobre rozwiązanie. Zresztą ostatnio na kanale Klocki Luzem pojawiały się materiały odnośnie kart LEGO, czy to nawet Ninjago, więc jeżeli ktoś jeszcze nie kojarzy tego typa, no to możecie skojarzyć klikając link w opisie do jego kanału, bądź też w adnotacji w prawym górnym rogu ekranu, no bo po prostu ten człowiek robi bardzo ciekawe materiały, nawet też związane z gazetkami LEGO. No i to było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, no i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej serii kart i czy będziecie planowo kupować karty właśnie z tej nowej serii kart LEGO Star Wars. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i do zobaczenia.